Mamy godzinę szóstą, pół do siódmej. Przespaliśmy się w schronisku nad Moku. Zjedliśmy śniadanko. No ruszyliśmy na Mnicha. Zobaczymy. Dwa alternatywne plany. Zemsta Wacława lub Sprężyna. Lub nic, jeśli nie mam jaj. To jest mała ściana. A droga jest... Nie wiem, czy ja ją tutaj pokażę. Nie, za mały mam ekranik, ale generalnie po tej stronie bardziej. Tam jest taki okapik. Tu, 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 aż wychodzi pomiędzy te dwa panty. Nie nagrywałem tego, ale jestem największym lamusem na świecie. A już na szlaku źle skręciłem. Na szlaku. Nie, poza, na szlaku. Za bardzo nie wiem, jak inaczej się asekurować i muszę zawierzyć tej linie, która tu wisi nie wiadomo ile czasu. No jest lufa. Nie ma co tamto, jest lufa. Ja mówiłem, będę szukał drogi i szukam, nie? Muszę trawersować to cały czas. Ten trawers jest dość czujny. To jest taki ostrzelony blok. Jest stanowisko, więc być może to o to chodzi, tylko ten blok po prostu jest w tym miejscu, a ja myślałem, że będzie ostrzelony blok tutaj. Wariant prostujący w to sprężyny osiem D nie jest w ogóle tutaj widoczny. Nie mogę znaleźć czegoś takiego. osiem, o, jest tutaj osiem D, dobra, jest tutaj osiem D. Czyli jak to jest ten okapik, no to idziemy kawałek tu i potem tam jest speed, więc, więc o to tu chodzi, czyli tu się wpinamy i tam się wpinamy.
Jesteśmy, zrobiliśmy dwa i pół po wyciągu, chyba, tylko że jeden, tą połowę zrobiłem chyba źle, ponieważ ona chyba biegnie tym zacięciem tutaj, jakoś po tych półeczkach, zresztą tam po spitach. Więc oczywiście się urobiłem, bo miało być łatwo, a nie było. No, a przede mną takie zacięcie. Ono ma mieć pięć plus, tylko że tutaj te piątki to, a jeszcze jak plus to fu, to już w ogóle. Kurwa nie! Ja pierdolę! Oż kurwa! Teraz jestem w dupie. Muszę czymś...
Musiałem zrobić, musiałem przewinąć całą linę. Czyli musiałem się gdzieś przyaucić. Nie panikuj. Nie panikuj, wymyślić coś. Okej. I teraz co? I teraz muszę przewinąć całą linę. Czyli to wszystko muszę przewinąć. Wiecie, kurde, to jest jakieś jedno wielkie nieporozumienie w moim wykonaniu. Jeszcze to tak. Jeszcze tutaj. Kurde. O, ale lot. <laughs> W ogóle niespodziewanym miejscu. A więc mamy jeszcze jeden hit. Zaklinowaną linę. Także tak, taternik, kurwa.